To, w jakiej skali zostaną zapisane dane, zależy przede wszystkim od tego, jaki jest cel badania, czyli jaką prawidłowość chcemy tym badaniem odkryć lub opisać. Niemniej to odkrywanie może być realizowane na różne sposoby. Wyobraźmy sobie, że planujemy urządzić przyjęcie w pewnej restauracji. Wiemy, że wydamy na nie dość pokaźną kwotę, więc zanim to się stanie, chcemy sprawdzić, czy jest to właściwe miejsce na nasze spotkanie. Aby dokonać oceny, czy wybrana restauracja spełnia stawiane przez nas wymagania, możemy chociażby porozmawiać z osobami, które organizowały lub uczestniczyły w urządzanych tam spotkaniach. Możemy także przejrzeć różne fora i zebrać opinie na temat tego miejsca i poszukać opinii ekspertów, sprawdzić liczbę przyznanych przez organizacje certyfikujące tej restauracji gwiazdek, czy poszukać informacji o lokalu w lokalnych przewodnikach. Możemy również poprosić osoby tam pracujące o podanie informacji o dziennej liczbie klientów, złożonych skargach czy reklamacjach, wielkości i częstości organizowanych tam imprez. Możemy też zamówić kolację w wybranym lokalu i przetestować samodzielnie, jak pracuje obsługa i jak smakują serwowane tam dania. Dokonując oceny, możemy wybrać jedną lub kilka dróg. Podobnie sytuacja wygląda w odniesieniu do badań naukowych. Tu też możemy zastosować jedną z metod lub połączyć kilka. I tak w przypadku badań statystycznych występują różne formy odkrywania prawidłowości zachodzących w procesach masowych. Jedną z nich jest obserwacja statystyczna. Polega ona na postrzeganiu określonych właściwości, które zachodzą lub występują w poszczególnych jednostkach analizowanej zbiorowości. Niemniej należy zaznaczyć, że proces obserwacji statystycznej różni się od zwykłego postrzegania. Jest on przeprowadzony w sposób planowy, ukierunkowany na określony cel, ale też jednocześnie bierny, w którym badacz nie ingeruje w obserwowane zjawiska czy obiekty. Obserwacja może być prowadzona w sposób jawny lub ukryty. Może też być realizowana jako badanie bezpośrednie lub pośrednie, obejmujące całą zbiorowość lub tylko jej część. Inną formą występującą obok obserwacji statystycznej jest eksperyment naukowy. Polega on na świadomym oddziaływaniu określonymi zmiennymi na jednostki lub ich otoczenie, zmieniając uwarunkowania w taki sposób, aby móc określić występujące tam zależności przyczynowo-skutkowe. Jest to jedyna forma prowadzenia badań, która takie związki może wskazać. Badanie obserwacyjne nie daje takiej możliwości, gdyż obserwacja nie wyczerpuje wszystkich możliwych opcji, podczas gdy eksperyment pozwala na chociażby stopniowanie wpływu określonego bodźca. Eksperyment naukowy stosowany jest przede wszystkim w naukach biologicznych, chemicznych, fizycznych, rolniczych czy medycznych. Z kolei obserwacja statystyczna wykorzystywana jest głównie przez nauki ekonomiczno-społeczne, demograficzne czy socjologiczne, ale także pedagogiczne czy psychologiczne.
Te ostatnie wykorzystują także badania eksperymentalne, nie ograniczając się do jednej formy. To, jaką formę przybierze badanie, zależy przede wszystkim od celu, jaki przyświeca temu działaniu. Cele te mogą być różne. Pierwszą grupę stanowią badania eksploracyjne stosowane przez badaczy, którzy wchodzą w nową dziedzinę. Celem tych badań może być zaspokojenie ich ciekawości lub chęć lepszego zrozumienia przedmiotu badania. Stosowane są one także w sytuacji, gdy chce się określić możliwości podjęcia szerszych badań albo wypracować metody, które zostaną użyte w dalszych badaniach. Drugą grupę tworzą badania opisowe realizowane, by zapoznać badacza dokładnie z prawidłowościami, jakie zachodzą, lub rozpoznać populację, jaka poddana zostanie analizie. Prowadząc tego typu badania, chce się uzyskać odpowiedź na pytania typu co, jak, kiedy, gdzie. Jeżeli chce się natomiast uzyskać odpowiedź na pytanie, dlaczego pewne sytuacje czy zjawiska zachodzą oraz wskazać czynniki je warunkujące, konieczne są badania wyjaśniające. Przykładowo, opisanie liczby klientów poszczególnych restauracji jest badaniem opisowym, zaś określenie czynników, które sprawiają, że pewne restauracje są częściej wybierane, jest już celem badań wyjaśniających. Niemniej warto zaznaczyć, że wielu z badań przyświecają trzy rodzaje celów. I tak, chcąc określić, na ile uczestnicy kursu są z niego zadowoleni, możemy zacząć od ich rozpoznania, czyli eksploracji. Zatem rozpoczniemy od zebrania danych dotyczących poziomu ich zadowolenia, stosując różne znalezione w literaturze lub zbudowane na podstawie zdobytego dotychczas doświadczenia mierniki. Po tym wstępnym badaniu możemy przystąpić do pełnego badania opisowego, wykorzystując kilka wyselekcjonowanych po tej początkowej analizie zmiennych i mierząc kilka cech charakteryzujących zbiorowość. To badanie pozwoli dokładnie rozpoznać zarówno poziom zadowolenia kursantów, jak też w jego wyniku powstanie ich szczegółowy opis. Po tym etapie na pewno pojawią się pytania dotyczące tego, co sprawiło, że niektórzy z kursantów są bardzo zadowoleni z uczestnictwa w zajęciach, a niektórzy nie. I tu zastosujemy badania wyjaśniające. Oprócz określenia, kto i co będzie badane oraz w jakim celu, należy także uwzględnić wymiar czasowy badania. Możemy dokonać obserwacji w mniej więcej jednej jednostce czasu lub rozłożyć je w czasie. Pierwszy typ tworzą badania przekrojowe, zaś drugi badania dynamiczne. I tak badania przekrojowe polegają na obserwacji próby czy zbiorowości lub zjawiska obserwowanych w jednym punkcie w czasie.
Tym punktem czasu może być jedna godzina, ale też jeden rok. Przykładem takiego badania może być wspomniana już poprzednio ocena satysfakcji użytkowników kursu, która została przeprowadzona na jego zakończenie, czy wydatki ponoszone przez rodzinę na cele mieszkaniowe w danym miesiącu. Jeżeli natomiast będziemy przeprowadzali sondaż dotyczący zadowolenia z zajęć po każdym spotkaniu, czy analizowali, jak zmieniała się sytuacja rodzinna w kolejnych miesiącach, wówczas badanie staje się badaniem dynamicznym. Badanie to umożliwia obserwację danego zjawiska czy obiektów rozłożone w czasie. Ogólnie schemat przeprowadzanego badania statystycznego można ująć w kilku etapach. Pierwszym jest przygotowanie badania. Obejmuje ono wspomniane już podanie celu, określenie cechy i zbiorowości, jak też czasu, zakresu i miejsca badania. Na tym etapie należy także przygotować zarówno narzędzia pomiarowe, jak i zapewnić niezbędne zasoby do przeprowadzenia badania oraz zorganizować je. Może to być chociażby przygotowanie ankiety czy wywiadu, ale także przygotowanie termometru czy ciśnieniomierza oraz wskazanie miejsca, gdzie będziemy pomiary przeprowadzali. W momencie, gdy badanie jest przygotowane, możemy przystąpić do zbierania danych i ich zliczania. Warto już na tym etapie gromadzenia informacji dokonywać ich merytorycznej i formalnej oceny, sprawdzając, czy nie wystąpiły czynniki zakłócające proces pomiarowy, czy też właściwie badanie przeprowadzono i zakodowano uzyskane informacje. Zebrane dane powinny być też odpowiednio zapisane na właściwym nośniku danych. Mając już zebrany materiał, możemy przystąpić do jego tabelarycznej i graficznej prezentacji. Tym zajmiemy się na kolejnej lekcji. Po rozpoznaniu struktury czy przebiegu danych możemy przystąpić do ich szczegółowej analizy, co będzie stanowiło podstawę tego kursu. Analiza ta obejmuje zarówno opis statystyczny, jak też wnioskowanie przeprowadzone na podstawie losowo zebranych danych. Kończąc przeprowadzane analizy, warto dokonać oceny całego badania i ewentualnie wskazać kierunki dalszych prac.